Siema, pomalowałem tego latarnika wcześniej i nie podoba mi się sposób, w jaki to wyszło. Jest za bardzo jasny tutaj na ubraniu, a za ciemny na latarni samej. I chciałem wam pokazać, jak ja to będę poprawiał. Tutaj za dużo kolorów nie będzie, będzie tylko pewnie trzy, czyli czerwony, pomarańczowy i żółty. Chciałem zrobić, żeby tu było takie ładne przejście tego, ale mi to właśnie za pierwszym razem nie wyszło. To wam teraz to pokażę, jak to zrobię. Trzeba pamiętać, żeby wymieszać farby przed użyciem, jak trochę leżą. I teraz tak, pierwsze co zrobię, to namoczę delikatnie dosłownie miejsce, gdzie chcę, żeby ta farba była, bo chcę, żeby mi się to fajnie rozpuszczało naprawdę. Żeby to się elegancko rozpuściło i zrobiło bardzo fajny gradient później. Wydaje mi się, że jak to namoczę, to dłużej się utrzyma mokra ta farba. Dobra, w międzyczasie jeszcze sobie wymieszam farbę, którą wrzuciłem do airbrusha. Dosłownie używam parę kropelek tego. Nie trzeba za dużo. No i zobaczcie. Taki kolor powinien wystarczyć. Nie wiem jeszcze, czy nie jest za jasny. Już, ale już lepiej to wygląda na pewno. O, super. Teraz to samo po drugiej stronie. No i super. Dobrze to wygląda. Jeszcze mogę zrobić jedno przejście takie. Fajnie, jakby mi się wyostrzało na to, co trzeba. <laughs> No i zobaczcie, od razu lepiej to wygląda. Jest fajne przejście naprawdę. I teraz tak, wydaje mi się, że do tego czerwonego mogę spokojnie użyć sobie żółty razem z odrobiną rozcieńczalnika, rozpuszczalnika, rozcieńczalnika albo rozpuszczalnika. Co rozcieńcza troszkę tą farbę, nie? I używam żółty Model R Medium Yellow. Może dwie kropelki dosłownie mi powinny wystarczyć tutaj.
Jeżeli zablokuję sobie airbrush z przodu palcem, to to powietrze wychodzi od strony zbiornika, przez to się super farba miesza. Się robią bąbelki, ale to nie szkodzi. Użyję teraz Yellow Model Color. Ona jest trochę gęstsza i bardziej jest przeznaczona do używania na pędzelku. Ale przez to, że jest gęstsza, wydaje mi się, że lepiej sobie z tym poradzi zadaniem. Ale właśnie, jest jeden problem. <laughs> Ten model color ma strasznie dziwne pigmenty i wydaje mi się, że ma biały trochę w sobie. Białego koloru. To zrobimy inaczej. Przesuniemy sobie na bok tę figurkę i wrzucę sobie do pojemnika troszkę tej wody i wyczyszczę czerwony, bo jednak ten model kolor był zły i on ma widocznie troszkę białego w sobie. Dobra, tak samo z czyszczeniem warto sobie przytrzymać tutaj. Ten na pewno ten czerwony kolor się cofnie z iglicy i później nie będę miał z tym problemu. Okay. Teraz chciałem zrobić tutaj od strony lampy pomarańczowo podobno. Troszeczkę, nawet nie wiem, czy nie za dużo, ale to szybko zgarnę sobie pędzelkiem. Wydaje mi się, że to by się troszkę czerwonego przydało. Nie wszedł tam, gdzie chciałem. O! A tu co się wydarzyło? To mi chyba odprysnął czarny. To ciekawe. Tego się nie spodziewałem. Dobra, to szybki fix. Widzę, że mam kilka takich łatek do zrobienia. Ale nic nie szkodzi. Nic nie szkodzi, zaznaczymy to tutaj. I na kapeluszu tak samo. Niestety tak się dzieje, jak mamy słabą podstawę pod kolory. A tutaj przy tym jeszcze chyba nie wiedziałem, jak robić dobrą podstawę. Dlatego niestety tak wychodzi. Ale to nic nie szkodzi na takie malowanie to wystarczy. Już teraz wiem, że to powinno być lepiej zabezpieczone.
Dosłownie troszeczkę i to powinno mi super tutaj zadziałać. Będzie miał takie ładne ślady tu. Można jeszcze... O, zastanawiam się, czy to od góry użyć, ale chyba nie trzeba. Dobra, teraz mogę tę farbę wylać. Tak samo trzeba to przepłukać. Dobra, gotowe. Teraz ładny żółty kolor powstaje. Wydaje mi się, że super to będzie wyglądało. Jeszcze bym tutaj może czerwonym jeszcze raz poleciał. No, wydaje mi się, że fajnie to wygląda już. I robi taki efekt przejścia dobry. Dobra. Na pewno to tak już zostawię. Stój. <laughs> Okej. Wystarczy. Teraz wziąłbym pędzelek. No i nawet tą farbę z airbrusha mogę użyć teraz. Mimo że jest ona dosyć rzadka, to powinno mi świetnie sobie poradzić z moim zadaniem tutaj. Mianowicie muszę pomalować źródło światła. To będzie już za rzadko, dobra. Sobie poradzimy jakoś zaraz z tym. Ale wydaje mi się, że już jest i tak dobrze. Teraz tak, użyję białego koloru, żeby zaznaczyć tutaj źródło światła, które po wyschnięciu maluję na żółto, ale takim glazem. To da mi bardzo jasny i bardzo wyraźny żółty kolor. Najgorsze, żeby tego nie ubrudzić. Super, dobra. Mogę już wyczyścić pędzelek. Teraz kropelkę użyję czerwonego do airbrusha.
Super, małe takie poprawki, a na długo starczają. Naprawdę robi to robotę. I teraz mogę użyć żółtego. Wydaje mi się, że biały już tam wysechł na pewno. Wydaje mi się, że na pewno wysechł. To jest to. I użyję jeszcze Glaze Medium z Vallejo. To mi pozwoli uzyskać taką fajną konsystencję tej farby. Zaraz zobaczycie. Nie wiem, czy to widać, ale teraz pod tym białym jest... Pod tym żółtym jest biały, który super po prostu wygląda razem z żółtym, przez to, że przenika się dobrze. Tu trochę uciapałem, ale to nic, to powinienem łatwo zdjąć. Jak widzicie, ten pędzelek się świetnie do tego nadaje. Takich ewentualnych zbierania pomyłek. Dobra, i teraz ramkę tego światła chcę pomalować na ciemny, czarny kolor. Ewentualnie ciemny pomarańczowy, zobaczę jeszcze, żeby pokazać kontrast między światłem a tą ciemną stroną. I to naprawdę niewiele trzeba, a figurki super wyglądają później. Dobra, teraz najcięższa część tego, czyli dotarcie tamte zagłębienia. Delikatnie, żeby nie popsuć. Super. Teraz ostatnią rzeczą, jaka została, to zrobić cienie lepsze. Bo teraz mamy przejście tutaj w prawo i w lewo. Tylko właśnie powinien być cień tam, gdzie są fałdy. Bo tam już światło nie dochodzi.
I też pokażę to znacznie lepiej sylwetkę tego latarnika. Używam do tego czerwonego połączonego z delikatną kroplą czarnego i będę próbował to nadbudowywać. Jeszcze fajnie by było, jakby od spodu było w ten sposób. Czyli żebyśmy mieli gradient od ciemnego do jasnego. I teraz tak, najpierw położę trochę farby tak chamsko, bez żadnych przejść. Wezmę inny pędzelek, którym te przejścia spróbuję poprawić. Dzięki temu te przejścia powinny być super delikatne. I zobaczcie, jak to dobrze wygląda teraz. Tutaj, tutaj, tutaj. Teraz to samo z tej strony trzeba zrobić. Tu najlepiej jakby było ciemno. Na takie potrzeby gamingowe w domu to w zupełności wystarczy. Ja też figurek nie maluję jakoś super długo. Raptem kilka figurek pomalowałem. Pamiętajcie, że jakbyście mieli jakieś pytania albo podpowiedzi, <laughs> ewentualnie krytykę, to zawsze możecie pisać w komentarzu, jak najbardziej. Jeszcze zastanawiam się, czy tutaj trochę żółtego nie użyć. Ale nie wiem, czy jest taka potrzeba. Wydaje mi się, że raczej nie. Że raczej nie, bo mogę to łatwo popsuć. A już mi się to podoba. Po wyschnięciu farby będę mógł użyć na to werniksu lśniącego w miejscu, gdzie jest światło. I to powinno jeszcze lepiej wzmocnić ten efekt świecenia tutaj. Dobra, ja nie chcę tutaj żadnych innych kolorów, bo ja to totalnie widzę jak takiego gościa z filmu Tarantino, który idzie przez śnieg z latarnią. Wcześniej próbowałem zrobić tą figurkę w taki sposób, żeby dać jeszcze konturowe światło z tyłu, z tej strony, żeby padało światło. Ale to już było za dużo. Poprawiam jeszcze czernią, żeby się upewnić, że na pewno ta końcowa część figurki jest możliwie czarna.
No i proszę bardzo. Skończona figurka. Mam nadzieję, że wam się podobało mój proces i jak chcecie zobaczyć więcej, to zapraszam na mojego TikToka, na YouTube'a, na shorty i mam nadzieję, że będziecie chcieli oglądać więcej moich procesów malowania, bo myślę, że będzie ich jeszcze trochę. <laughs> Mam parę figurek do poprawienia, kilka figurek do pomalowania całkiem, także dzięki za oglądanie, dzięki za wasz czas. Dajcie lajka, może suba, jak najbardziej. Zajrzyjcie na mojego TikToka, gdzie robię bardziej highlighty takich figurek. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie.